Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem, w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma narodzić się Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsza spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytywał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kiedy, kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją, upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny. Cały czas jeszcze jesteśmy w czasie naszej zadumy i zatrzymania przy żłóbku Jezusa, który nowo się narodził. Najbliższa niedziela, tak jak przed chwilą usłyszeliśmy w Ewangelii, to niedziela zwana Niedzielą Trzech Króli, inaczej Niedzielą Objawienia Pańskiego albo Epifanią. To dzień, w którym królowie przychodzą do Jezusa i składają Mu dary. Złoto, kadzidło i mirrę. I pamiętajmy o tym, że te dary nie są przypadkowe, ale coś bardzo konkretnego oznaczają. Po pierwsze, złoto to symbol tego, że Jezus jest prawdziwym królem. Dar mirry, która służyła do znieczulania, do uśmierzania bólu, to zapowiedź tego, że Jezus będzie cierpiał na krzyżu. A kadzidło to symbol tego, że Jezus jest najwyższym kapłanem. Trzy dary, które składają królowie, mówią nam o tym, jakiego króla, Jezusa Chrystusa, chcemy przyjąć do naszych serc. Jeszcze coś. Dziś, jak wrócimy z domu, z kościoła, to na naszych drzwiach zapiszemy trzy litery i dodamy datę dwa tysiące trzynastego roku. Wpiszemy literę C M B.
To od łacińskich słów Christus mansionem benedicat. Chrystus błogosławi temu domowi. Abyśmy mogli rzeczywiście z tym błogosławieństwem każdego dnia wchodzić do naszego domu i zapraszać Jezusa, który jest naszym Królem.